黒い鉄格子の中で私は生まれてきたんだ。悪意の代償願望むがままにお前にたたえよ正義を壊してこされる前に因果の代償を払い共に行こう。名前のない。
Hej i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym projekcie z serii Zagrajmy w. Jak widzicie na waszych ekranach gra Until Dawn. <laughs> Tak. Słuchajcie, to będzie dość nietypowy projekt, gdyż jest to pierwszy projekt nagrywany prosto z PlayStation 4. I tu chciałbym bardzo podziękować i pozdrowić Kawkę oraz Gugę za udzielenie mi rad i wskazówek, jak nagrywać właśnie z PlayStation. Słuchajcie, nagrywam to oprogramowanie, które jest od razu dostępne przy zakupie PlayStation. Jednak jednorazowy filmik ma maks 15 minut nagrania. <clears throat> I nie wiem jeszcze dokładnie, jak to działa, ale jestem pod presją czasu, gdyż po tych 15 minutach muszę automatycznie uruchomić nagrywanie ponownie, przy czym zapisać poprzednie nagranie, by go po prostu nie stracić. I to <laughs> będzie dość kłopotliwe i problematyczne dla tej serii, ale postaram się w miarę zmieścić w czasie. Będę co chwilę spoglądał na stoper, przy czym pewnie pominę jakieś rzeczy w trakcie grania, ale nie no, śmieję się, myślę, że jakoś nam wyjdzie. Słuchajcie, gram jak wiadomo na padzie, a jak wiecie, pad raczej dla mnie nie jest stworzony. Mylą mi się tutaj przyciski, klawisze, przez co może być jeszcze gorzej. Jednak myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia i po pewnym czasie ogarnę pada i nie będzie mi się to tak myliło. Jednak w tej grze jest system <laughs> quick time eventów, gdzie musimy naprawdę spieszyć się z podjęciem właściwej decyzji, co zapewne w moim przypadku będzie problematyczne i śmieszne, <laughs> także tu was teraz ostrzegam przed tym. Tak, nie wiem, gdzie jest... Nie. Muszę zobaczyć po prostu na pada, żeby wiedzieć, co kliknąć. Bo tak to mi się mylą klawisze, przyciski. Obawiam się, jak to wyjdzie też pod względem technicznym i najbardziej obawiam się właśnie tych 15 minut. Jednak podczas montażu postaram się, by te przycięcia nie były jakoś tak bardzo widoczne. Miałem tutaj również problem z nagrywaniem mojego głosu z mojego mikrofonu.
Gdyż moje słuchawki z mikrofonem nie są kompatybilne z padem, w związku z czym PlayStation 4 ich nie przechwytywał. Dlatego mam taką nieco lichą słuchawkę z mikrofonem i niestety nią muszę się teraz zadowolić. Tak, bierzemy się za <laughs> Until Dawn i będzie to Let's Play na ślepo, który wejdzie sobie teraz za drugi sezon The Walking Deada, który niedawno skończyliśmy. Grałem tylko tutaj, jak możecie zobaczyć, tylko troszeczkę, by zobaczyć, z czym tą grę się je. I postanowiłem ostatecznie, że nagram ją na ślepo. Ogólnie jest to gra, która zapewne mocno szarpnie naszą psychiką, tak jak to zrobił drugi sezon gry The Walking Dead. I ja naprawdę nie wiem, za co się biorę i czy to ja to przeżyję. <clears throat> Ale nie, chcę po prostu z wami przeżyć tą przygodę. Dla tych, którzy może nie wiedzą, co to za gra, postaram się tak pokrótce ją przedstawić. Ogólnie gra, z tego co mi się wydaje, jest tylko na PlayStation 4. Jest to horror fabularnie nawiązujący do filmów grozy klasy B. Poznamy tutaj, słuchajcie, ósemkę przyjaciół, która wybiera się w góry do schroniska, który jest kompletnie odcięty od reszty świata, by pogrzebać bolesne wspomnienia z powodu śmierci swoich przyjaciół. Jednak ta wycieczka szybko <laughs> przemienia się w koszmar i piekło. Przypomina mi też to troszeczkę taki film Hotel Zła. Nie wiem, czy ktoś kojarzy, ale takie klimaty tutaj będą. Dodatkowo, jeśli chodzi o sam Let's Play, to odcinki będą trwały od 30 do 40 minut, a na początku będzie znajdowało się właśnie to intro, które mieliście właśnie możliwość zobaczyć. Chciałem również tu zaznaczyć, że gra posiada krwawe sceny, przy których lepiej nie jeść. Tak samo osoby, które nie lubią widoku krwi i mają słabe nerwy, powinny przemyśleć, czy brać się za oglądanie tej gry. Dodatkowo, słuchajcie, gra jest po polsku, czyli ma polski dubbing oraz napisy. Dlatego będziemy grali właśnie z dubbingiem i napisami, co może nie wszystkim się spodobać, bo wiem, że wśród moich widzów są zwolennicy angielskiego dubbingu, a nie polskiego. Tak, słuchajcie, tutaj dubbing tak... Nowe dubbingi też mi się tak słabo podobają, nie wiem czemu. Okej, także myślę, że to już wszystko, co chciałem wam przekazać, dlatego zapraszam was do oglądania. Zaczniemy sobie tutaj nową opowieść, przy czym pewnie nadpiszemy sobie mój stary save. Tak, jeszcze gdyby ktoś się pytał, dlaczego dubbing polski, no to nie chcę tutaj też was męczyć, waszych oczu, żebyście musieli patrzeć na te napisy na dole. Dlatego. Okej, zaczynamy.
Efekt motyla. Z tego, co mi się zdaje, był chyba też taki film. Mające miejsce dziś machnięcie skrzydeł motyla może spowodować tornado, huragan. Błaha decyzja może znacząco zmienić historię, bieg wydarzeń. Moje działania wpłyną na to, jak rozwinie się historia. Moja opowieść jest tylko jedną z wielu możliwych. Działaj ostrożnie. Tak. Tą grę można przechodzić na wiele sposobów. Mamy już schronisko, jak możecie zobaczyć. Jest zima, śnieg. Nie lubię śniegu. Kiedyś mówiłem, że lubię śnieg, ale tylko w zimie. <laughs> To było naprawdę. Ja lubię śnieg tylko w święta. Bo jest taki świąteczny. Okej.
O mój Boże, nie mogę uwierzyć, że to robisz.
A nie wydaje wam się, że to jest odrobinę chamskie?
Aj tam, zasłużyła sobie.
To nie jej wina, że tak ją ciągnie do Majka.
Hana się do niego podwala, a ja tu tylko dbam o moją M.
To, że jest przewodniczącym, wcale nie oznacza, że jest własnością publiczną. Mike jest mój.
Ej, M. Nie jestem niczyją własnością.
Co też nie powiesz, skarbie? Hana! Przyszła. Mike? Mike? To ja, Hana.
Hej, Hanna.
Ej, ktoś tam był? Tata mówił, że tylko my tu będziemy w weekend.
Josh!
Okej, w tym momencie właśnie zaczynamy rozgrywkę. Będziemy tutaj kontrolować różnymi postaciami. To jest jedna z nich. Tak. Tutaj świeci się taki przedmiot. Pewnie będzie jeszcze samouczek. O, właśnie jest. Wciśnij i przytrzymaj R2, by podnieść notatkę. To jest R2? Okej. Co my tu mamy? Hanna, wyglądasz bardzo smakowicie w tej koszulce. Ale założę się, że bez niej wyglądasz jeszcze obłędniej. Wpadnij o drugiej do pokoju gościnnego. Mike.
Ja pierniczę. W co się tym razem pakuje nasza naiwna siostrzyczka? Ach, czas na interwencję.
Tak. Idziemy zainterweniować w takim razie. Mogę z tobą pogadać? Tutaj w ogóle coś ludzie. Strasznie tu jest ciemno, mimo iż światło jest zapalone. Ale cóż, nic nie poradzimy na to. Czekajcie. Tu się jeszcze coś świeci. Używaj prawego drążka, by się rozglądać. Okej, a tu coś jest. Butelka wina, chyba. Zobaczmy.
Matko, Josh. Jak zwykle żeś nas wszystkich przebił, brat. Przysłałeś wiadomość.
Fajnie, że jesteś. Może powinniśmy zacząć od, wiesz, czegoś małego i zobaczymy, co będzie dalej. O, tak.
O matko, zobacz, rozbiera się.
Co? O mój Boże! Matt? O co tutaj chodzi?
A, przepraszam, Hanna, wszystko się
Hanna, Hanna, ej, luz.
Mike!
To tylko głupi żart.
pomerdało. Ale... Kurde.
Ale z was dupki! Brak słów! Hanna!
Okej, ktoś tam był. Ale nie mogę poruszać. Znajdź resztę, obudź Josha. Josh jest podpity, więc znajdźmy tą resztę.
Ludzie! Na dworze ktoś jest. Co jest, kurde? Hanna! Co jest grane? Gdzie poleciała moja siostra?
Wszystko gra, tylko ona na żartach się nie zna.
To tylko małe jajo, Hanna! Coście narobili?
Tak się tylko droczymy, Beth, rozumiesz, na żarty.
Wygnoję! Hanna! Hanna!
No to powinniśmy biec za nią?
Tak, to było mądre uciekać w sam środek burzy śnieżnej.
No ciebie to na bank ma teraz ochotę oglądać. Na bank, Mike.
Okej, teraz jest samouczek.
O kurde!
To jest właśnie <laughs> system quick time eventów, o których wcześniej mówiłem. Ostrożnie, szybko. Tak, ostrożnie biegnij. Zrobili jej głupi żart, ona się zawstydziła, ucieka. O, biedna leci. W ogóle mądre. Lecieć w burzę śnieżną. Podążaj za hałasem, podążaj za śladami. Chyba za śladami, nie? Jeśli to są ślady jej stóp. O ile, no, śnieg ich nie przykrył wcześniej. Jelonki. No i spłoszyła się.
Jezu! Kurwa mać! Do cholery, Hanna, gdzie jesteś?
Ale żeby aż tak się zawstydzić i uciec od znajomych. Okej. Użyj panelu dotykowego w sposób wskazany na ekranie. Telefonik mamy. Okej, ona włączyła sobie latarkę B. Tak, musimy poszukać tej Hany. To idziemy. Jeszcze w ogóle wybiegła taka nieubrana w tą śnieżycę. Mądra. Mądra inaczej. Wow. Jaki jelonek przeleciał przed twarzą. <laughs> Matko. L1. L1 co? Jezu, nie doczytałem, <laughs> bo wiedziałem o tym jeleniu.
Halo? Halo?
Okej, patrzcie, coś tu jest, bo się błyszczy. Zabieramy. Okej. Wow. Mieliśmy jakąś dziwną wizję. Słuchajcie, ja sobie jeszcze podłączę telefon do ładowarki. Oczywiście bateria pada. <laughs> To idziemy dalej. Mieliśmy jakąś dziwną wizję śmierci. Idziemy dalej w las.
Han?
Co? Co się dzieje? Wow. Ale grafika jest ładna. Las nocą. Bum, bum, bum. Wow, wow, wow. Co to?
Co to do cholery było?
No właśnie. Możesz tam wycelować? Jakiś ogień buchnął. O, tam jest Hanna.
Hanna! Halo?
Hanna! Jezu, na pewno zmarzłaś. Masz, weź mój płaszcz. Ale ze mnie idiotka. Durna pała.
<laughs> Wow, co to za oczy?
Hanna?
Ten dźwięk. Nie zrozumiem dopiero. Zaczyna się. Tak, przewróć się. Zgub telefon.
O Chryste, Panie!
Gdzie się dobiegły? Ślepy zaułek, tak? Tam nawet jakieś zwierzę czy co?
Kurwa, nie! Odsuń się! Kurwa!
Okej. Nad przepaścią. No nieźle, ale rzuciła się. Co to jest?
Trzymaj się!
Smok jakiś czy co? Mam miotacz ognia. Puść Hanę. Puść się. Przecież nie puścimy siostry. No wyciągnąłeś jedną tą rękę, także... A. Ała. <laughs> Okej. Uderzyły się o skały. To było bolesne. Analityk. Zmieniliśmy w ogóle miejscówkę teraz.
Zanim zaczniemy, warto, żebyśmy wyjaśnili sobie kilka drobnych, ale istotnych kwestii. Nie da się już zmienić tego, co się zdarzyło. Przeszłość jest poza kontrolą. Chcąc wyjść na prostą, musisz się z tym pogodzić. Wiedz, że niesie to ze sobą obietnicę wolności. Wszystko, co do tej pory uczynisz, otworzy przed tobą lepszą przyszłość. Musisz o tym pamiętać. Musisz mieć tego świadomość, gdy będziesz grać w swoją grę. Każdy wybór, jakiego dokonasz, wpłynie na los twój i twojego otoczenia. Zatem zobowiązujesz się do rozpoczęcia gry. To bardzo istotne.
Oczywiście.
A ja pomogę ci to dostrzec. Czasem te rzeczy mogą być nawet przerażające. A ja jestem tu po to, by upewnić się, że niezależnie od tego, jaki obrót przybiorą, Będziesz w stanie się z nimi uporać. <laughs> Dobrze. Zaczniemy może od prostego ćwiczenia. Podnieś proszę tę kartę. Powiedz mi, co czujesz, kiedy patrzysz na obrazek na odwrocie.
Okej.
Odpowiedz szczerze, to bardzo ważne. Inaczej to nasze doświadczenie na niewiele ci się zda.
Dobra, profesorku. Ten uśmiech. Puh. Jakiś terapeuta czy ktoś. Uuu. Strach na wróbla wygląda przerażająco. Ale mamy farmę i pola kukurydzy.
Więc jakie dokładnie uczucia wywołał w tobie ten obrazek? Tylko szczerze.
Niepokój i radość. Wygląda tak niespokojnie, taka cisza przed burzą, bym powiedział.
Okej. Szczerość jest ważna. A jak myślisz, dlaczego odczuwasz ten niepokój?
Strach na wróblach mnie przeraża. <laughs> Właśnie jest.
Rozumiem. No tak. Załóżmy, że nie byłoby tam żadnego stracha na wróble. Byłoby ci dobrze przebywać tam w samotności przez tydzień, na ten przykład.
Samotność? Nie.
A to czemu?
Samotność byłoby strasznie?
Jest cienka granica między spokojem oferowanym przez samotność a izolacją. Może warto będzie to zgłębić w przyszłości. Obawiam się, że czas minął. <laughs> Na razie. Przed kolejną sesją spróbuj otoczyć się swoimi przyjaciółmi w miejscu, które sprawi, że poczujesz się bezpiecznie.
Chyba nikt nie lubi samotności. Ale ładny ma gabinet. Podoba mi się ten fotel, co tam ma w tyle. I się zaczyna.
Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year?
Well, what is this that I can't see? With ice cold hands taking hold of me. When God is gone and the devil takes hold, who'll have mercy on my soul? Oh, death, oh, death, consider my age. Please don't take me at this stage. Oh, death, won't you spare me over till another year?
Dziś obchodzimy pierwszą rocznicę straszliwej tragedii, która miała miejsce na górze Waszyngtonów. Szeryf Annie Klein, która stała na czele śledztwa.
Dziękuję za zaproszenie, Mark.
Słuchaczom nowe informacje o Hannah i Beth, siostrach, które do dziś nie zostały odnalezione.
Siostry Washington opuściły należące do rodziców schronisko dokładnie rok temu, nocą podczas śnieżycy.
Przestępstwa?
Oficjalnie tego nie wykluczono. Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu. Możliwe, że coś go łączy z rodziną Washingtonów. Przestrzegał ich przed budową schroniska na górze. Utrzymywał, że to święta ziemia jego przodków.
Wiesz, na górze jest jeszcze to opuszczone sanatorium. Czy może się tam ukrywać?
Funkcjonariusze przeszukali okolice. Pewności, że dziewczyny nie zdołałyby tam dotrzeć.
Ta góra zdaje się w jakiś sposób przyciągać tragedię.
Nawet nie wiesz, ile w tym prawdy.
Dziękuję, że przyjęłaś nasze całą rodziną Waszyngtonów, ich synem Joshem, szczególnie dziś, w pierwszą rocznicę tajemniczego zniknięcia Hannah i Beth Washington.
Witajcie, przyjaciele i fani. Nie, dobra, jeszcze raz. Dobra. Witajcie, fani i przyjaciele. To jest absolutny hicior znów was tutaj gościć. Po pierwsze, naprawdę jestem strasznie podekscytowany, że mogę was znów powitać na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood. No, pozwólcie, że przez moment odniosę się do tego trochę delikatnego tematu, no wiecie. Wiem, że pewnie wszyscy się o mnie martwicie i że powrót tutaj po tym wszystkim, co stało się w ubiegłym roku, to ciężka sprawa, <laughs> wiecie, ale chcę, żebyście wszyscy wiedzieli, że naprawdę wiele dla mnie znaczy, że to razem robimy i że jestem pewien, że dla Hannah i Beth wiele by znaczyło to, że wciąż trzymamy się razem i że o nich myślimy. Bardzo chcę spędzić trochę czasu z każdym z was i przeżyć wspólnie chwile, których na pewno nie zapomnimy nigdy, do końca życia. Przez wzgląd na moje siostry i... no wiecie. Także ten.
To zabawmy się jak pieprzone gwiazdy porno i niech to będzie pamiętna wyprawa dla nas wszystkich, okej? Tak! <laughs>
Oh, I am death, and none can tell if I open the door to heaven or hell. No wealth, nor land, nor silver, nor gold, nothing satisfies me but your soul. On death I come to take the soul, leave the body and leave it cold. Death, oh death, won't you spare me over till another year?
Okej. Także teraz zaczynamy grę. Jesteśmy w Blackwoods. Ała. To jest z nożem. Albo z maczetą. Sam. Przyjaciółka Hany, sumienna, taktowna i śmiała. Jedna z pierwszych 8 chyba postaci. Okej.
Halo? Jest tam ktoś?
Tak, mój brat jeszcze goni kota. Jeśli to słyszycie, to <laughs> nie przejmujcie się. Okej. Ścieżka do stacji kolejki liniowej. Mhm. Fajnie tu jest. Ale samemu mnie przeraża ten gościu, co był za mną na tym przystanku. Ona w ogóle sama jechała tym autobusem. Mamy jakąś bramę. Tak, Sam, czy Hanna i Beth zginęły już rok temu. <laughs> A cała grupka postanowiła tutaj teraz przyjechać po roku tego zdarzenia. Co my tu mamy?
Serio?
Bramę szlak trafił przed górą. Chris. <laughs> Okej, no niestety. Bramę szlak trafił. Możemy nawet spróbować <clears throat> ją otworzyć, ale widać, to nie działa.
Jezu, nieważne.
Więc musimy znaleźć inną drogę, ale tutaj nam się podświetla właśnie jak możemy przejść przez ten mur. Musimy się wspiąć po prostu. Szybko lub ostrożnie. Weźmiemy sobie ostrożnie. Nie chcemy, żeby ona spadła z tego muru, złamała sobie nogę czy coś. Okej, quick time eventy. Kółko. Wspinaj się. Wspinaj się. Gdzie masz skakać?
Okej. Na razie mi idzie dobrze. Ktoś nas obserwuje. Zgrabny skoczek sam. No to co, idziemy dalej. Strasznie mroczno tu jest. <laughs> Ale ładnie.
O, cześć malutka.
O, wiewiórka.
Głodna? Tak?
Tak, nie możemy też teraz ruszać kontrolerem.
Słodziak.
Bo byśmy ją spłoszyli. Wiewiórcia. Jeśli nie wiesz, co robić dalej, naciśnij R1, by wyświetlić bieżące zadanie. Okej, co my tu mamy? Bieżący cel. Udaj się na stację kolejki liniowej. A, tu jeszcze mam jakieś statusy związku i cechy charakteru. No jest dość szczera, dobroczynna, nie jest zbyt taka dowcipna, jest odważna, romantyzm. <laughs> Też taką romantyczką nie jest, ciekawość też taka średnia. A tu mamy jej relacje z innymi. Pewnie to będzie się zmieniać, te relacje wraz z dalszą częścią gry. Im dalej przejdziemy, te relacje pewnie będą się zmieniać. Ale tu jest ładnie.